Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, w, te, w to wielkie święto ofiarowania Pańskiego. Słowo dzisiejsze to człowiek imieniem. Wiele razy w Biblii pada to stwierdzenie: człowiek imieniem, no właśnie, Zacharyasz, człowiek imieniem Nikodem, człowiek imieniem Szymeon, Człowiek okazuje się to nie wszystko, człowiek bowiem nosi konkretne imię. A to imię wyraża jego tożsamość. Każde pierworodne będzie poświęcone panu. Tak mówiło starotestamentalne słowo. To imię oznacza w chrześcijaństwie rzeczywiście poświęcenie panu. Każda i każdy z nas jest poświęcona i poświęcony Panu. Nasze imiona zapisane są w niebie. Dzisiaj, kiedy my, osoby konsekrowane, świętujemy to pogłębienie konsekracji chrzcielnej, jak mówimy, uświadamiamy sobie jeszcze mocniej, że wszystko zaczęło się właśnie od owego poświęcenia Panu, czyli od momentu Chrztu, kiedy zostało nam nadane imię. Uwielbiajmy dzisiaj Pana za to, że każda i każdy z nas, może cieszyć się tym samym stwierdzeniem ze strony innych człowiek imieniem. Wstawmy sobie to swoje imię dzisiaj, przenieśmy się do świątyni, gdzie Jezus jest ofiarowany, prezentowany Bogu, tak naprawdę dosłownie, i ucieszmy się tym, że mamy konkretną tożsamość, która wyraża się w owym imieniu zapisanym w niebie. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do usłyszenia i do zobaczenia jutro. Po skryptom pamiętajcie o daniu łapki w górę, subskrypcji, udostępnianiu i komentowaniu naszych filmów i naszego kanału. Dziękuję Wam za to.